Emilia Czerwińska, tuż po wygranym pojedynku na MFC 17. Decyzja 2 do remisu, zaskoczona?
Była bardzo równa walka, także nie do końca tam wiedziałam, czy wygram, ale chyba te punkty były jednak mocniejsze dla mnie.
Rywalka szła cały czas do przodu, choć tak naprawdę walczyła z kontry.
Tak, walczyła trochę z kontry, z tych kolan bardziej, bo wchodziła do przodu bodajże prawym prostym i zawsze zaznaczała prawe kolano lub prawą mawachę, z tego co pamiętam. Jak była w klinczu, to kopała mnie drugim kolanem, ale to już się nie zalicza jakby, nie?
Ale ogólnie bardzo niewygodna.
Bardzo niewygodna, bo długa, wysoka. No i dobra, powiem, przyznam szczerze, że dobra.
Właśnie, większy zasięg, wyższa, dobrze to wykorzystywała tak naprawdę.
Tak, dobrze to wykorzystywała. Mówię, zaskoczyłam ją kilka razy takim fajnym punktem i myślę, że dzięki temu wygrałam tą walkę.
Jesteś mistrzynią MFC, ale to nie była walka o pas.
To nie była o pas, ponieważ miałam za dużo walk, jednej po drugiej praktycznie. I tak jak mówię, byłam chora, nie zdążyłam się przygotować na taki dystans, żeby dać siebie na fulla. Tak, jednak tą walkę.
Właśnie, toczyłaś wcześniej pojedynki pięciorundowe, ale teraz w trzeciej rundzie no troszeczkę kondycyjnie widać.
Mówię, bo w poniedziałek się zastanawiałam, czy w ogóle będę walczyć, bo straciłam głos. Dostałam taką anginę, ale wykaraskałam się z tego jakoś i mówię, zawalczę. No ale w trzeciej rundzie to odczułam, zresztą było widać.
Okej, coś, następne pojedynki masz zaplanowane być może już?
W następnym roku planuję już debiut w MMA. Także na pewno będzie się tam działo na profilu, będę wszystko opisywać, bo jeszcze do końca nie wiem, gdzie zawalczę ten debiut, ale niedługo będzie wszystko wiadomo.
Ale to będzie zawodowy debiut.
Zawodowy.
Okej, to czekam na szczegóły.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.